Witam Was, Wagi. To jest czytanie dla Was na miesiąc kwiecień 2023. Zobaczmy, jakie energie będą Wam towarzyszyć w tym czasie. O, coś tu chcę wyskoczyć. Dobrze. Energia miesiąca. Kochankowie. Pięknie. Więc na pewno miłość, ale też przed Wami ważne wybory, tak? Karta kochanków to również wybór między jednym a drugim, między tym, co podpowiada rozum, a do czego ciągnie serce. Wy w tym czasie przedstawiacie się jako wisielec. Być może nie będziecie umieli podjąć tej decyzji. Dobra. Co tu będzie jako następna karta? Co Was miłego spotka w tym miesiącu? Zobaczmy. Co miłego. Król mieczy. A co może Was zaskoczyć, sprawić może jakiś kłopot lub trudność, co trzeba będzie przepracować? Cesarz. Gdzie tkwi Wasza moc? Król Pentakli. W co zainwestować ten Wasz dar w kwietniu? Co będzie potrzebowało tej energii Króla Pentakli? Zobaczmy. 10 kielichów. Co idzie do Was z zewnątrz? Zobaczmy, jaka energia tu będzie się do Was dobijała. Co się będzie działo dookoła Was. Król Pentakli. Ponowny. Tu mieliśmy w wersji żeńskiej, tu mamy. Dobra, okej. Kariera wasza zawodowa. Co tu się będzie w pracy działo w tym czasie? Wielka kapłanka. Troszeczkę podniosimy to do góry. Wielka kapłanka. Co w miłości, co w uczuciach w kwietniu dla wagi. 10 mieczy. Okej. Dobrze. Jaka jest rada dla Was na ten miesiąc?
8 monet i ewentualny wynik. Rydwan. Pięknie. Troszkę tu odsunę, żebyście lepiej widzieli te karty. No dobrze. I pod spodem mamy energię 6 mieczy. Co tu się będzie działo, kochani moi? No tak, myślę, że miesiąc będzie upływał właśnie pod tematem wyborów, jaką decyzję podjąć. Ona może dotyczyć też waszego związku, bo w co mamy kierować tą energię tego Króla Pentakli, czyli tej stabilności, uspokajania, uziemiania całej sytuacji, tak? Mamy to kierować w zadowolenie w partnerstwie, w rodzinie. No ale zacznijmy od początku. Energia miesiąca, <clears throat> kochankowie, a więc jest możliwość, aby ptak z człowiekiem mieli wspólne gniazdo. O tym mówi ta karta, że pewne różnice i oczywiste na pierwszy rzut oka różnice, wręcz gatunków, nie mają w miłości żadnego znaczenia. Ptak może pokochać rybę, człowiek ptaka. Miłość jest ponadczasowa, ponadwymiarowa, jedyna, wspaniała, magiczna i jest potężna. To będzie Wam przyświecało, ta idea w miesiącu kwietniu, drogie wagi. Wy się przedstawiacie jako wisielec, czyli są jakieś sprawy, którym się przyglądacie, nie podejmujecie pewnych decyzji, zatrzymujecie w miejscu całą sytuację, bo chcecie się zorientować, o co tak naprawdę chodzi, ale też poznać okoliczności zdarzenia lub sprawy, lub człowieka, z którym się zderzacie, który powoduje właśnie taką stagnację, spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, tak? Dlatego odwracacie się do góry nogami żeby przemyśleć sobie wszystko, żeby zrozumieć też opcję lub zdanie lub opinię tej drugiej osoby. I nie jesteście przeciwni, tak? Tylko chcecie zrozumieć. Dobrze. Miło Was może zaskoczyć to, to jest jakaś niespodzianka, że te decyzje, które albo Wam napłyną do głowy, będą czysto logiczne, ale będą też fachowe, tak? Te porady, te pomysły, które mogą tu Wam przyjść do głowy, będą naprawdę podparte Waszą wiedzą, Waszym autorytetem, znajomością tematu, spojrzeniem na sprawę z szerszej perspektywy, połączenia kropek, tak jak ja to mówię, czyli tutaj ma umysł prym, chłodny, logiczny, analityczny umysł. I ta postawa przyniesie właściwe, pozytywne rezultaty w sprawach, w których będziecie się tutaj znajdować w kwietniu. Co Was może zaskoczyć albo z czym możecie się zderzyć, no to z tym, że będziecie musieli być bardzo autorytatywni, tak? W podejmowaniu tych decyzji i jak gdyby w projektowaniu tych poczynań na dalszą przyszłość. Musicie być konsekwentni, musicie być autorytatywni. Nie możecie poddawać wątpliwość, że to, co tutaj wymyśliliście, można zmienić albo można zrobić inaczej. Nie. Może być z tym ciężko, dlatego że wagi generalnie biorą pod uwagę wszystkie aspekty w sprawie, tak? Długo się zastanawiają, zanim podejmą decyzję i ciężko jest im być naprawdę takim <clears throat> cesarzem, tak? W sprawie. Aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy już naprawdę sprawy nabrzmiewają do maksimum, waga po prostu wytacza najcięższe działa i potrafi być naprawdę nieprzejednanym, wspaniałym cesarzem, który doskonale wie, jak zarządzać wszystkim, co wokół niego się dzieje. Pamiętajcie o tym, drogie wagi. Nie bójcie się tego cesarza, tylko przyjmijcie jako dobrą monetę, że właśnie w tym miesiącu, w sprawach, które będą Was pochłaniały, trzeba tym cesarzem być i trzeba być konsekwentnym, tak, w tych decyzjach i wymagać od innych, aby nie było żadnych opóźnień, aby nie było żadnych niedomówień. Ty tu rządzisz, droga wago, po prostu. Może ci być z tym niezręcznie, bo to nie jest twoja natura, ale taka będzie konieczność. Okej.
Gdzie tkwi Twoja moc? Twoja moc tkwi w Królu Pentakli, czyli właśnie w dojrzałości, w uziemieniu, w tym, że stoisz po prostu twardo na nogach, trzeźwo oceniasz sytuację i wiesz doskonale, ile masz, aby zainwestować w coś, co może z partnerem się tu zastanawiacie nad jakimś zakupem mieszkania, czy mebli, czy czegokolwiek, to Twoja moc tkwi w tym, że Ty jesteś rozsądny, tak? Masz chłodny umysł, rozsądny, logiczny, wiesz, ile możesz wydać, wiesz, czy to ma sens, czy warto po prostu inwestować w coś, co pięknie wygląda, może długo nie posłuży. Też tak może być. Król Pentakli wie doskonale, jak zarządzać swoimi zasobami i materią, która została mu powierzona. W co kierować tę piękną energię? W stabilność związku, kochani, w zadowolenie, aby jedna i druga strona miały satysfakcję i żebyście mieli po prostu radość przebywania ze swoim partnerem, partnerką, z rodziną i żeby dla wszystkich było dobrze. No to jest trudne, ale jest to czasami możliwe. <laughs> Okej. Co w karierze? Dużo rzeczy jeszcze nie wiesz, dużo rzeczy jest przed tobą ukrytych. Ta kurtyna do końca się jeszcze nie rozsuwa. Mamy tutaj wielką kapłankę. Ale ona też mówi, że ty doskonale wiesz, co się tam u ciebie dzieje, masz nad tym kontrolę, specjalnie nie naciskasz, nie poganiasz. Wiesz doskonale, że wszystko ma swój czas, że wszystko jest powiązane w jakiś sposób też z górą, z jej losami, planami. Tak, mam wrażenie, że w momencie, kiedy czujesz, że odpuszczasz, to wszystko zaczyna płynąć we właściwym kierunku i ten statek tutaj zmierza wtedy do portu. Okej. W miłości. No w miłości są tutaj w relacjach jakieś stresy, jakieś kłopoty. Być może dojdziesz tutaj <clears throat> w kwietniu do ściany i uznasz, że no nie, no tak dalej już nie da rady i trzeba rozpocząć albo w inny sposób, albo nowy etap i to jest właśnie ten wybór, który może być też tu przed tobą, tak? Że trzeba zmienić taktykę, trzeba zmienić, żeby się dopasować, żeby być, że tak powiem, w harmonijnym, relacyjnym, fajnym związku, to trzeba coś tu pozmieniać. Już masz dosyć tych wkładania szpilek ci na głowę i w pewnym momencie mówisz nie, nie dam rady już tak dalej.
Nie dam rady, pora po prostu odpuścić ten temat, pora zrobić krok wstecz, pora przyjrzeć się temu jeszcze raz. Musi być jakiś inny sposób, który pozwoli rozwiązać daną sytuację, tak? Dopowiedzmy sobie może tutaj jeszcze do tych 10 <clears throat> mieczy, bo to jest zawsze taka dosyć stresująca energia, ale pamiętajcie, że jest to dziesiątka i ona zapowiada kompletnie nowy początek, który może przynieść naprawdę fajne rozwiązania. No proszę. I w dopowiedzeniu mamy gwiazdę, czyli właśnie ta taktyka, że odpuszczam, tak? Nie będę się tu kłócił, nie będę cisnął w tą stronę, odpuszczam, robię krok w tył, spowoduje, że spełnią się twoje marzenia, że tak, że Wszechświat powie tak, dobrze robisz, to jest właśnie właściwy kierunek i to ci przyniesie, droga wago, zwycięstwo. To ci przyniesie sukces. Właśnie tego rodzaju logiczne decyzje, konkretne, asertywne i konsekwentne prowadzenie spraw, tak? Nie oddawanie tego w ręce innych spowoduje, że sprawy rozwiążą się, że tak powiem, pozytywnie dla ciebie. Okej. Z zewnątrz do ciebie idzie ponownie Król Pentakli, czyli to, co jest twoją siłą, twoją mocą, jeszcze cię tu wspiera z zewnątrz. To jest osobowa karta, więc albo kogoś masz tutaj za plecami, kto jest, kibicuje ci bardzo, tak, i wspiera cię w tych twoich ideach, w tych twoich pomysłach i decyzjach. Na pewno jest to ktoś, kto może cię wesprzeć finansowo, kto może ci pomóc, jeżeli rzeczywiście potrzebujesz tych pieniędzy, bo jest to bardzo silna osoba, majętna, dojrzała, która ci doradzi, która cię wesprze, więc bardzo fajna energia tutaj z zewnątrz do ciebie idzie. Okej. Jaka jest rada? Pracuj. Jeżeli myślisz o związku, pracuj nad związkiem. Jeżeli myślisz o sukcesach w pracy, nadaj swojej działalności, w tym, co tworzysz, tak? Daj temu więcej serca, daj temu więcej uwagi, wypracowuj szczegóły, doszkalaj się. Zajmij się tą swoją pracą, ale tak naprawdę z całym sercem, tak? I z całym zaangażowaniem, z pasją. Tak, żeby twoje myśli, twoje serce były wypełnione po brzegi efektem, który chcesz osiągnąć, tak? Oddaj się temu w całości. Taka jest rada. No i proszę bardzo, wynik mamy jaki, że po prostu <laughs> ruszacie do przodu z impetem, aczkolwiek tu mamy ślimaka, ale nie dajcie się zwieść. Rydwan to jest bardzo szybka energia, to jest ruszenie z kopyta do przodu, to jest zmiana, to jest ruszenie też po swój sukces, tak, w karierze, to jest też zmiana miejsca, podróże, zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzka. No i pięknie. Na pewno wprowadza to dużo światła, dużo świeżości, dużo radości, dużo pewności siebie, stabilności, więc bardzo, bardzo fajnie to tutaj wygląda. Ja jeszcze sobie sprawdzę dla Was tego wisielca, bo on mnie tutaj tak troszkę... Zobaczymy, jakie tu tematy szczególnie będą. No tak, możecie po prostu być w jakimś konflikcie, że jedna strona będzie chciała tak, a druga będzie się broniła przed tym rękami i nogami. I trzeba będzie po prostu wypracować jakiś kompromis tutaj, tak? I ten kompromis zostanie wypracowany. No właśnie, i to spowoduje, że ten impas, czyli właśnie te 10 mieczy, które tutaj mamy w relacjach, to ewidentnie dotyczy relacji ta sytuacja. Rozwiąże się pozytywnie, tak? Okej. I już potem będzie tylko pięknie i tylko fajnie <laughs> i tym należy się karmić i o tych pozytywnych aspektach w przyszłości myśleć, a nie rozgryzać i rozszarpywać właśnie w jakichś sprzeczkach czy kłótniach. Zobaczmy jeszcze te... Oj, coś tu się karta jakaś odwróciła. Dobra. Zobaczmy jeszcze tę wielką kapłankę w waszej karierze zawodowej. No zobaczcie. Coś się zakończyło, tak? Jakiś etap pracy się zakończył, ale wy się tym nie martwicie, bo wiecie, że to, co jest przed wami, nie jest po prostu niczym, co mogłoby was irytować, denerwować, stresować. Pod spodem mamy magika, czyli piękną, twórczą energię, która wyzwala was ze stagnacji, no i znowu sukcesy, i znowu działanie, i znowu nowe pomysły, więc bardzo fajnie. Pod spodem mamy 6 mieczy.
Tak jak gdyby ta energia tutaj tego kwietnia chciała Wam powiedzieć, nie martw się, będą tutaj różne swary, niesnaski, ale przejdziesz przez to naprawdę dzięki swojej odpowiedzialności, empatii, mądrości, logice, stabilności, dojrzałości, konsekwencji. Wyjdziesz z tej burzliwej jak gdyby chmury, zobaczysz tą swoją rajską wyspę i na niej się zakotwiczysz. To jest też przeprowadzka, kochani. To jest też przeprowadzka. To jest też zmiana miejsca zamieszkania. Tutaj niektóre wagi mogą mieć w kwietniu właśnie, oprócz tego, że wyjdą z jakiegoś impasu na spokojne wody, to jeszcze oprócz tego tutaj ewidentnie się zaznacza właśnie zmiana miejsca pracy lub zamieszkania. Tak, i to będzie na długo. To przyniesie duże, fajne dla Was zmiany, też takie wewnętrzne, poczujecie się tutaj bardzo dobrze. No dobra, to zobaczmy jeszcze, jaką mamy kartę wyroczni dla Was. Wagi na kwiecień. <laughs> Śmieszne, bo przed chwilą to samo było dla byków. Czyli po prostu nie przyspieszajcie, nie śpieszcie się, nie traktujcie czasu linearnie. Wszechświat ma swój czas na sprawy, które Was zajmują i dotyczą. I nie dajcie się poganiać, tak, że już nie ma czasu, już teraz natychmiast to trzeba zrobić. Nie, spokojnie, na wszystko jest czas. Przepraszam, musiałam się napić troszeczkę. No i oprócz tego, <clears throat> jeżeli chodzi o relacje, bo tutaj ewidentnie jest sprawa relacji dla Was, drogie wagi, z partnerem albo w rodzinie, to ważne, żebyście wiedzieli, że ta karta mówi o tym, że niektóre rzeczy po prostu są z góry ustalone i nie można ich wymuszać. Wszystko ma swój czas. I też pamiętaj, droga wago, że zawsze masz wystarczająco dużo czasu na miłość, by ją znaleźć, by ją pielęgnować, by ją dawać i by otrzymywać. No tak, no tutaj ewidentnie to ma związek właśnie z tą kartą kochanków. Miłość jest po prostu zegarem wiecznym i zawsze tyka zgodnie z biciem twojego serca, w idealnym rytmie. I to jest właśnie wspaniała informacja dla ciebie, droga wago. Na miłość jest zawsze czas.
No dobra, to zobaczmy jeszcze, jakie macie zwierzątko, które będzie tutaj zwierzątkiem mocy dla Was. Okej. Wiewiórka. Uwierz w siebie, droga wago. Uwierz w siebie. No, tu jest bardzo prośba o to, żebyś właśnie nie wątpił w to, że Twoje pomysły i Twoje plany i Twoje idee są absolutnie właściwe. I one są budujące, one są silne, one są właściwe. Uwierz w to, że tak jest. Bardzo Wam dziękuję, wagi. To wszystko dla Was na miesiąc kwiecień. Pozdrawiam Was serdecznie. No i życzę Wam pięknego wiosennego czasu w ten kwietniowy miesiąc. Pa, pa.